Krystyny Czubówny nie trzeba nikomu przedstawiać. Jej niski, ciepły i bardzo opanowany głos znają doskonale miliony Polaków. Dziennikarka i królowa polskiego dubbingu otrzymała kilka telekamer. To z jej głosem w tle wiele osób poznawało Zwierzęta Świata, emitowane od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Krystyna Grażyna Czub, bo tak naprawdę nazywa się legendarna lektorka z wykształcenia, jest prawniczką. Pracę dziennikarki zaczęła jednak już w wieku dwudziestu lat. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku pierwszy raz poprowadziła audycję radiową i szybko stała się rozpoznawalną postacią w polskich mediach. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku była prezenterką Panoramy w T V P dwa. Czytała też programy przyrodnicze. Przez całą swoją karierę współpracowała też z różnymi stacjami radiowymi. W dwa tysiące pierwszym roku odeszła z telewizji i nawiązała współpracę z Telekomunikacją Polską. Choć nadal dubbinguje, to niechętnie prywatnie pojawia się w mediach. Nie udziela wywiadów ani nie pojawia się na czerwonym dywanie. Dlaczego? Krystyna Czubówna całkiem niedawno wyjawiła, że ma żal do mediów i dziennikarzy. Chodzi o to, że prezenterka uważa, że jej słowa są często przekręcane. Powiedziałam tutaj na tym spotkaniu, że to, co najcenniejsze mamy dla drugiego człowieka, to jest właśnie czas, który mu poświęcamy. Wobec tego nie z każdym mam prawo chcieć rozmawiać. Co do dziennikarzy, którzy zadają pytania, przeprowadzony wywiad może być bardzo sympatyczny, a potem w prasie czytam coś zupełnie innego, ponieważ jest w mniejszym lub większym stopniu modyfikowany, wyjaśniła Czubówna. Krystyna Czubówna, jak się okazuje, nie tylko czyta filmy przyrodnicze, ale jest też ogromną ich fanką. Lektorka wyjawiła też, że jej największym marzeniem jest uczestniczenie w wyprawie i podglądanie razem z ekipą filmową tego, co dzieje się w naturze. Czubówna zapowiedziała, że wkrótce ma zamiar to marzenie spełnić. Zobacz też, Krystyna Czubówna nic nie wiedziała o śmierci Połomskiego. Jestem oderwana od rzeczywistości, skandaliczne słowa Holland na pogrzebie Stuhra. Poruszenie to mało powiedziane. Zwierzęta świata, emitowane od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Zobacz też, Krystyna Czubówna nic nie wiedziała o śmierci Połomskiego. Jestem oderwana od rzeczywistości, skandaliczne słowa Holland na pogrzebie Stuhra. Poruszenie to mało powiedziane.